Cześć, to ja, Sarenka Schleich. Dzisiaj byłam na wycieczce w Krakowie i przywiozłam sobie nowe wytrzymki. To jest taki pierwszy duży zestaw. O. W zestawie były takie włosy. O. Takie, takie spódniczki i sukienka. Oraz cztery figurki. To jest Delilah Barsley, chyba tak, nie wiem, czy dobrze się czytam. Więc Delilah. I Delilah ma takie do wymiany ciało. Delilah wygląda w tym drugim ciele. Z taką sukienką. To jest Princess Story Jameson. O. Mm, tak. I ona się nazywa Story Jameson. No, Princess Story Jameson. I ona ma do wymiany takie ciało. Już wam pokażę. Tak wygląda, tak sobie siedzi. Bardzo ładna jest, ma tutaj takie różowe. Łapkę do skanowania. Delilah ma takie samo tylko brązowe. Trzecią figurką jest Wilma Oshik. Wilma ma zamknięte oczy, taką spódniczkę fajną naszyjnik. I do zmiany oczywiście drugie ubranko. Dziwnie wygląda w tym ubranku, znaczy w tym drugim stroju, ponieważ jest ono jest na pewno różowe. I ma ona fioletowy znaczek. Następny jest y, Shikao Matison. Shikao Matison y, ma znaczek fioletowy L P S do skanowania. Taki cień. One u mnie będą modelkami i oczywiście ciało do zmiany. Tak się z nim prezentuje. O. I też dwie pojedyncze figurki. Pierwsza jest, to jest chyba myszka o imieniu Martynka. Ma taki wyjmowany serek. O. Syneczkę. Tak wygląda bez. Martynka ma biały znaczek taki. No. To Martynka była. Simonka. Tutaj mogę mieć taki wyjmowany kwiatuszek. Mm, taką mini dziurkę, wszystkie takie mają i biały znaczek.